Witam. Chciałem Wam dzisiaj pokazać, jak sprawdzić poziom oleju Volvo X C sześćdziesiąt dwa tysiące siedemnasty rok z elektronicznym wskaźnikiem oleju. W tym silniku nie możemy sprawdzić oleju, e, standardowym bagnetem, tylko już mamy wskaźnik elektroniczny na wyświetlaczu. Pierwsze, co musimy zrobić, to odpalić auto. Odpalamy auto, czekamy około pięciu minut, aż auto w miarę dobrze się rozgrzeje. Musimy ustać na równej powierzchni. Wyłączamy auto. Teraz musimy włączyć zapłon. Przyciskamy start stop. Zapłon mamy włączony. Teraz na manetce przy kierownicy przyciskamy OK lub reset. Na wyświetlaczu pojawiła nam się oka-, ikona poziom oleju. Możemy manetką zmieniać, e, te ikony na różne tryby. Wybieramy poziom oleju, przyciskamy OK i teraz, e, mamy pokazane, ile oleju znajduje się w silniku. Tutaj poziom oleju jest na granicy maksimum. Ikona zgasła. Białe pole oznacza poziom oleju. Czasami po wymianie oleju, e, ta ikona poziomu oleju może być nieaktywna, może, e, palić się na szaro, tak jak na przykład tutaj. Wtedy należy odczekać, e, jakiś czas, parę la-, parę razy można odpalić i zgasić auto. Wtedy ta ikona powinna się uaktywnić. Dziękuję i pozdrawiam.